No, panowie, 25 lipca już za nami, kongres się nie odbył. No i pytanie, co dalej z Konfederacją, zważywszy na fakt, że no, tak jak zauważył Janusz Korwin-Mikke, władze partii działają na ten moment, bo mamy już dziś 31, po prostu bezprawnie.
No tak, pani redaktor, na wstępie bardzo dziękuję, że zaprosiła nas pani do studio, że możemy zabrać głos i porozmawiać na ten temat, bo w mojej ocenie jest to dość istotny temat i z takiej po prostu życzliwości środowiskowej chcemy tutaj prezentować nasz pogląd na sprawę, bo jak wskazał mecenas Wawer, oni tutaj nie widzą żadnych problemów. Kadencja się przedłużyła, natomiast w mojej ocenie władze Konfederacji po prostu postanowiły wziąć statut do ręki, to na co się umówili i wyrzucić do kosza i w ten oto sposób odbiera się nam niejako możliwość podejmowania jakiejkolwiek dyskusji, bo my jesteśmy starsi, mądrzejsi, prowadzimy partię już tyle lat, więc my wiemy. No, zaskakuje to podejście mecenasa Wawra, który prezentuje takie podejście, że tutaj wszystko jest w porządku, że jak sąd nas wezwie dopiero, to my wtedy zwołamy kongres, ale póki co nie widzimy takiej potrzeby. Natomiast taką potrzebę zauważyło dwóch innych członków Rady Liderów, mianowicie Grzegorz Braun i Włodzimierz Skalik, którzy po wystąpieniu Janusza Korwina-Mikkego również pokazali, że złożyli wniosek, co najciekawsze, 12 lipca złożony, czyli dzień po prezesie.
Mhm. Mhm.
I co ciekawego, opublikowali go dopiero 20 lipca, kiedy rzeczywiście w mediach zaczęło być o tym głośno.
A czemu pana zdaniem czekali do tego czasu?
No więc właśnie, zaczął się przysłowiowy hype na temat, więc tutaj próbujemy kapitalizować to, pokazywać, że my tu jednak jesteśmy ci prawilni, właśnie występujemy, bo chcemy jednak tego kongresu. A z drugiej strony wydaje mi się, że jest w tym jakiś podszyty interes, bo mówi się głośno o tym, że Grzegorz Braun raczej nie będzie startował na kandydata na prezydenta z ramienia Konfederacji, wobec czego jest tutaj również interes Grzegorza Brauna, polityczny, tu nie ukrywajmy, żeby właśnie mieć wszelkie silne karty do tego, żeby jednak swoją sylwetkę wystawić.